Siema, to ABS, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie petardy Carbon, ale już nie od Komety, tylko od Magic Time. Nowa wersja petardek, za chwilę dokładnie omówię różnicę, pokażę wam, jak nowa wersja strzela, ale na samym początku zapraszam was do udziału w konkursie, który trwa aktualnie na kanale. Zapraszam was również do opisu na mojego Instagrama oraz na serwer Discord, na którym przesiaduję, oraz oczywiście na ten sklep, który się wyświetlał na samym początku. Jeśli chodzi o te petardki, cena, można wręcz powiedzieć, że w ogóle nie urosła w czasach, kiedy te ceny tak szaleją pirotechniki, to wychodzi nowa wersja petard i kosztuje dokładnie tyle samo, bo kosztuje 7-9 zł. No to powiedzmy, że karbony też kiedyś kosztowały 7-8, teraz powiedzmy 8-9, niech będzie. Więc no ta różnica cenowa nie jest duża, ale jak Magic Time, czyli nowej komecie powiedzmy, udało się to osiągnąć? Mianowicie w taki sposób, że zamiast 12 sztuk w paczce mamy sztuk 10, więc dwie sztuki są ujęte oraz jest jedna bardzo, bardzo znacząca zmiana, którą zauważycie na pewno podczas testu. Nie będę o tym mówił, ale no uwierzcie mi, no karbony i Uzi były bardzo znanymi petardami. Myślę, że sprzedawały się bardzo dobrze, więc większość z was wie, jak to strzela i wie, co powinno mieć, a tutaj tego nie ma. Kod produktu P1231, NEC 20 gram. C oczywiście posiadają. Czemu zaakcentowałem to 20 gram w taki sposób? Dlatego, że stare Uzi, stare karbony również miały 2 gramy na sztukę. Było tam 24 na paczkę, bo było 12 sztuk, ale wiecie, o co mi chodzi. Gramatura się zgadza. Tak pokażę wam teraz, jak wygląda nowa, a pokażę wam później, jak wygląda ta wersja stara. Tutaj akurat sięgnę pierwszą z brzegu. Proszę bardzo. Nowa, stara. Rozpoznać tego praktycznie nie idzie. Stara jest trochę dłuższa. Proszę bardzo, ląd podobny. 2 gramy, 2 gramy, klasa trzecia, klasa trzecia. No, różnic tutaj wielkich w wyglądzie nie ma, tyle że nowe są nieco mniejsze. No patrzcie, to nie jest duża różnica. Także robię małe cięcie, bo jedzie pociąg, no i sobie to dokładnie przestrzelamy i omówimy, bo myślę, że trzeba tutaj coś omówić w tych petardkach. Jestem z powrotem. Tak w sumie w tym czasie, co pociąg przejeżdżał, pobawiłem się trochę tymi petardkami i w sumie to nowa wersja jest dużo bardziej niedbale zrobiona od starej, więc jakością wykonania już stare karbony wygrywają. Od razu przetestujemy sobie to na decybelomierzu, bo wziąłem niestety tylko jedną sztukę tej starej wersji. Także odpalimy sobie najpierw starą, potem poleci nowa, żeby nie było Wyprodukowano w Chinach oczywiście, ale chcę pokazać wam logo Komety. Kometa, proszę bardzo, klasa trzecia. Odpalamy, decybelomierz ustawiony, ustawiony. 3-4 metry. 118,3 z tych, no czy bardziej 3, 3,5. Patrzcie, jaka potężna chmura dymu. Teraz zresetujemy sobie nasz decybelomierz, żeby nie było, i lecimy z nową wersją. Teoretycznie powinna ona być mocniejsza. Czemu? Za chwilę wam o tym opowiem. 3-4 metry, dokładnie wręcz w tym samym miejscu. 117,1. I to miała być zielona flara, <laughs> a nie było tej zielonej flary za bardzo, tylko jakiś czerwony plusk. I czego wam brakowało? Chyba każdy dobrze zauważył. Brakuje pisku. Petardy utrzymały swoją cenę, ale są dwie sztuki mniej w paczce, jest 10, nie 12. Dodatkowo petardy kiedyś miały pisk, flarę i huk. Teraz mają flarę, która przed chwilą nie wypaliła za bardzo, i huk. Do tego są słabsze. A czemu mówiłem, że teoretycznie powinny być mocniejsze? Dlatego, że kiedyś te 2 gramy na petardę musiały się podzielić na pisk, na flarę, na huk. Musiały się podzielić na 3 efekty. Teraz ta gramatura 2G musi się, no oraz oczywiście na ląd. Teraz musi się to podzielić na ląd, flarę, która przed chwilą była bardzo uboga, więc wątpię, że tam jest sypnięte jej sporo. No oraz no sam fotobłysk odpowiedzialny za huk, a one nie są wcale mocniejsze. Gramatura została, ale moim zdaniem jest to nieco naciągane, albo po prostu fotobłysk jest tragicznej jakości, bo w porównaniu do starych to jest decybel różnicy, to może nie wydaje się być tak sporo na samych liczbach, ale to naprawdę jest sporo. Na pewno 1 decybel to już jest taka różnica, że odczuwalna jest na uchu. Słyszycie, że to jest inna moc niż powinna być. Czy wali to jak 2 gramy? Na pewno nie. Wali jak taka jednogramóweczka, tylko z flarą. No, powiedzmy jak jednogramóweczka, jak jakieś takie crazy bulldogi, coś takiego. Fajna kulka dymu. Flara króciutka, szczerze mówiąc.
I teoretycznie co ja mogę o nich powiedzieć? Powinienem im wydać w sumie wysoką ocenę, w końcu kosztują powiedzmy tam 8 zł, tyle co piraty na przykład od Zeny i im dałem wysoką ocenę. Tylko że piraty pokazują na sobie gramaturę 1 gram na sztukę i strzelają jak jakieś jeden z hakiem, są mocniejsze niż 1 gram mieszaniny, a kometowe karbony nowe, kometowe, Magic Time'owe karbony pokazują 2 gramy na sztukę, a walą jak 1 gram. Więc ocena będzie niższa za samo... Może nie jest to wprowadzanie w błąd konsumenta, bo jednak bardzo możliwe, że tam 2 gramy siedzi, tylko ta, no wiecie, no ta mieszanka jest słabej, słabej jakości. No i boli ten brak pisku, szczerze mówiąc. No kiedyś Uzi, Carbon też nie były wybitnymi petardami, były petardami normalnymi jak na tamte czasy. Moc miały dość typową. Wyróżniały się tym, że nie dość, że miały typową moc, miały normalną cenę tamtych petard, to jeszcze miały flary i pisk. Teraz cena owszem została, ale coś za coś i moim zdaniem mogliby nawet dać 8 sztuk w paczce, ale żeby był ten pisk i to by był lepsza opcja. Ja jestem, jestem fanem pisków w petardach i mi tego brakuje w petardach, które były no, hitem sprzedażowym, każdy jej chyba znał. No brakuje czegoś, dzięki czemu te petardy no, były tak chętnie kupowane. Tak jak mówię, moim zdaniem mogło być nawet 8 sztuk, zabrać 4 sztuki zamiast 2, ale zostawić tą nieco dłuższą flarę i zostawić pisk, bo teraz i flara jest króciutka, pisku nie ma, huk jest słabszy. No słabo, no słabo, no. Wysokiej oceny na pewno mieć nie będą, no nie oszukujmy się. Choć pokrywka poleciała wysoko, tak jak powinna na takim, no do 2 gramówki to brakuje temu lotowi, ale walnęła tak jak, no jeden coś trochę może, więc może nawet mogę porównać je z Kolpo, trochę naciągane. Bardziej z jakimiś właśnie Crazy Bulldogami, czy czymś takim. Są delikatnie, delikatnie słabsze. Cena jest większa od Kolpo, tak czy tak. Kolpo kosztuje tam <laughs> w granicach 6 zł.
To kosztuje no 8-9. Co ja mogę powiedzieć? No piątka. No skrzywdziłbym je, jakbym dał tym karbonom niższą ocenę. Dlaczego? Dlatego, że jednak nie są to aktualnie słabe petardy. Są to tragiczne, a za co właśnie ocena 5, a nie, no przecież jak walą jak piraty, a dałem im tam powiedzmy ósemkę, to czemu to 5? No dlatego, że w porównaniu do starej wersji są tragiczne, zostały osłabione, zostały ukrócona ilość sztuk i został zabrany pisk, dodatkowo flara jest krótsza, więc wszystko, co mogło być, jest gorsze, jakość wykonania również. Piraty również mają ocenę za jakość wykonania, która tam jest świetna, tutaj tragiczna. Tragiczna, no jest gorsza niż w starych Uzi. Widać, że to jest chińska petardka i te etykiety są tak naklejane na odwal się. No piąteczka, no są dużo słabsze, dużo gorsze niż poprzednia wersja. Dodatkowo producent podaje 2 gramy na sztukę, to nie wali jak 2 gramy na sztukę. Raczej rozumiecie moją ocenę i czemu wydałem taką po prostu. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Może wam się spodobały bardziej, może mniej. Jestem ciekaw waszej opinii. Zawsze czytam, zawsze odpowiadam, także nie bójcie się zadawać pytań oraz pisać komentarze. No i co, zapraszam was jeszcze raz do wzięcia udziału w konkursie, jeszcze raz na Instagrama oraz na serwer Discord i sklep Pirogrzmot. Cześć!